Ile razy słyszałeś, że brzuch robi się w kuchni? Pewnie setki razy. Ale czy kiedykolwiek ktoś ci wyjaśnił, o co w ogóle z tym chodzi? Bo większość ludzi powtarza to hasło bez zrozumienia. I potem katują się brzuszkami, trzymają dietę tysiąc pięćset kilokalorii, robią cardio codziennie, a brzuch jak był, tak jest. A prawda? Pół tego sloganu to złoto, którego trzeba strzec, a druga połowa to totalna bzdura. I w tym filmie rozkładam ten temat na czynniki pierwsze, czyli co w tym haśle to prawda, a co, a co internetowy mit, czy każdy może mieć sześciopak? Spoiler, nie każdy. I dlaczego samo ćwiczenie brzucha nic ci nie daje? I co naprawdę musisz zrobić, żeby ten brzuch się pokazał? Bez cardio, bez głodówek i bez obsesji. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski i pomagam facetom po trzydziestce zrzucić brzuch, odzyskać męską sylwetkę i generalnie specjalizuję się w męskiej sylwetce. Gotowy na konkrety? To zaczynamy. I zaczynamy od tego, co najważniejsze, czyli pierwsza prawda. Bez deficytu nie zobaczysz brzucha. Koniec, kropka. Możesz robić tysiąc brzuszków dziennie. Możesz mieć najlepszy trening brzucha z YouTube'a, zgodny z anatomią, kurwa, z fizjologią, z biochemią, ale jeżeli twój brzuch jest przykryty warstwą tłuszczu, to nic nie będzie widać, bo brzuch nie wychodzi z siłowni, brzuch wychodzi z deficytu. I deficyt kaloryczny równa się jedyna droga do zrzucenia tego tłuszczu. Nieważne co ćwiczysz, nieważne jak bardzo czujesz pieczenie, nieważne jak bardzo czujesz ten brzuch, jeśli nie jesz mniej niż spalasz, nie schudniesz. Koniec, kropka. Jak to ogarnąć? Oblicz zapotrzebowanie kaloryczne. T D E E. Są na to multum wzorów w internecie. Możesz też skorzystać ze sztucznej inteligencji, która zrobi Ci lepszy wywiad. Odejmij od tego, co Ci wyjdzie, pół do jednego procenta Twojej masy ciała i masz kalorie na redukcję. Przykład, ważysz sto kilogramów. jeden procent równa się jeden kilogram tygodniowo, czyli około tam siedem tysięcy siedemset kilokalorii deficytu na tydzień, czyli około tysiąc sto kilokalorii dziennie poniżej tego T D E, co Ci wyjdzie. Czyli załóżmy, że Ci tam wyjdzie trzy tysiące sto, to jeżeli chcesz chudnąć kilogram tygodniowo, to jesz sobie dwa tysiące kilokalorii. Proste? Banalnie proste. I tutaj taki disclaimer. Fizyki nie da się oszukać. Deficyt równa się spadek tłuszczu. Brak deficytu równa się brak efektów i wielki bęben. W kolejnym punkcie rozwalę jeden z największych mitów internetu, czyli czy ćwiczenia na brzuch spalają tłuszcz z brzucha? Lecimy? Lecimy. I lecimy z drugim punktem i to będzie pierwsza bzdura w naszym filmie, czyli ćwiczenia brzucha spalają tłuszcz z brzucha. Robię dwieście brzuszków dziennie, ale brzuch dalej wystaje. Brzmi znajomo? To dlatego, że ćwiczenia na brzuch nie spalają tłuszczu z brzucha. Nie istnieje coś takiego jak spalanie miejscowe. Brzuszki nie spalają brzucha. Wznosy nóg nie spalają dolnego brzucha albo góry ud. Pompki nie spalają tłuszczu z klaty. Tłuszcz leci z twojego ciała według genetyki, a nie według twojej woli. Przykład od praktyka. U mnie najpierw schodzi z twarzy, potem z łap, Potem z klaty, potem z nóg, a dopiero na końcu z brzucha mi schodzi tłuszcz. Mam pecha strasznie z tą genetyką, ale jest jak jest, trudno. I nie ma na to haka, nie ma na to żadnego patentu, przykro mi. Taki mamy układ biologiczny. I co gorsza, jeżeli kiedyś byłeś gruby, to masz więcej komórek tłuszczowych i one nie znikają. Jak się odchudzisz, one nie znikają, one się tylko kurczą i one są gotowe na powrót masy ciała. Więc jeżeli ktoś nigdy nie był gruby, ma o dziwo łatwiej bycie chudym całe życie. A jeżeli już miałeś epizody, jak na przykład ja, bycia grubym, to już jest tutaj trochę ciężej, ale to nie znaczy, że to jest niemożliwe. Bo pomimo, że osobom, które kiedyś ważyły dużo więcej, jest trudniej, to to nie jest wyrok. Naprawdę to nie jest wyrok. Można z tym wygrać, ale trzeba wiedzieć, że robienie brzuszków na tłuszcz to strata twojego cennego czasu. I w kolejnym punkcie pokażę Ci, dlaczego dieta to osiemdziesiąt procent efektu brzucha i dlaczego każdy z nas ma sześciopak, tylko nie każdy go pokazuje. I zostań tu, bo to jest prawdziwa różnica między chłopcem z Instagrama, a realnym gościem, który chce mieć formę. I lecimy z trzecim punktem, czyli to jest nasza druga prawda, czyli dieta ma największy wpływ na widoczność mięśni brzucha. I każdy z nas ma mięśnie brzucha. Problem w tym, że one są u większości z nas po prostu zakryte. I tu wchodzi dieta, bo tylko odpowiedni poziom tkanki tłuszczowej pozwala brzuchowi wyjść na światło dzienne. Jak to działa? Trening brzucha buduje kostki, czyli one mogą być bardziej takie wypukłe, bo generalnie kostki się na boki nie rozrastają przez to, że są kresą białą podzielone i różnymi tkankami, więc one tylko rosną do góry, więc mogą być takie bardziej wypukłe. A dieta odkrywa kostki. Jeżeli nigdy nie trenowałeś brzucha, to sześciopak może być wido-, być widoczny u Ciebie dopiero tak przy ośmiu do dziesięciu procentach tłuszczu, coś takiego. A jeżeli brzuch był trenowany regularnie, bez pomijania, nie na samym końcu, to nawet możesz mieć widoczne te kostki przy piętnastu, a nawet siedemnastu procent tłuszczu. Bo większe mięśnie brzucha, tak jak mówiłem, to są bardziej wypukłe kostki, a więcej tłuszczu równa się większa kołderka, która wszystko zakrywa. Czyli trening brzucha to struktura, a dieta to widoczność. Dlatego najważniejszym narzędziem do z-, zrobienia brzucha nie są brzuszki, tylko widelec. A jeżeli chcesz zrozumieć, dlaczego nawet przy dobrej diecie i treningu brzuch nie wychodzi, to obejrzyj mój film o codziennej aktywności, czyli o nicie. Czyli dlaczego bez ruchu, czyli dlaczego bez ruchu codziennego nie schudniesz nawet grama. W następnym punkcie odpowiem Ci brutalnie szczerze, czyli czy każdy musi mieć sześciopak? Spoiler, nie. Ale zaraz Ci powiem, co w takiej sytuacji zrobić. I przechodzimy do czwartego punktu, czyli do drugiej bzdury, czyli każdy może mieć idealny sześciopak, bo Instagram mówi, każdy może wyglądać jak grecki bóg. Rzeczywistość mówi, sorry, ale genetyki nie przeskoczysz. I to jest okej, serio. Tutaj od razu uspokajam, bo genetyka decyduje o układzie Twoich mięśni brzucha. Możesz mieć czteropak, sześciopak, ośmiopak, nawet dziesięciopak, dwunastopak. Ja na przykład mam pięciopak. Genetyka decyduje o symetrii i głębokości Twoich kostek, o grubości skóry, o miejscu, gdzie najdłużej trzymasz ten tłuszcz, o czym mówiłem wcześniej.
I o długości przyczepów mięśniowych i o w ogóle gdzie te przyczepy są. I niektórzy będą mieć idealny sześciopak przy czternastu procentach tłuszczu, inni dopiero przy dziewięciu procentach tłuszczu. A jeszcze inni nigdy nie będą mieli symetrycznych kostek, bo po prostu są tak zbudowani. I co z tym zrobisz? Nic. Czy to wyrok? Może, ale to nie znaczy, że masz wyglądać źle. To oznacza głównie to, że nie musisz wyglądać jak gość z okładki Playboya, żeby mieć formę życia, bo forma to nie jest tylko sześciopak. Forma to niski poziom tłuszczu, dobre proporcje, siła, sprawność, pewność siebie, jak ściągasz koszulkę, a nie się chowasz pod nią. I w kolejnym punkcie pokażę Ci, dlaczego mimo wszystko warto ćwiczyć brzuch, nawet nie dla wyglądu. Dlaczego dobrze zrobiony core to coś, czego nie widać, ale czujesz to codziennie. Przechodzimy do piątego punktu, czyli do kolejnej prawdy, czyli trening brzucha ma sens, ale nie dla wyglądu, tylko dla funkcji. I teraz może ktoś powiedzieć, skoro i tak brzuch robi się w kuchni, to po co ćwiczyć brzuch? Bo nie trenujesz go tylko po to, żeby było widać kostki. Trenujesz go, żeby mieć silny core, mniej bolały plecy, mieć lepszą postawę, robić bezpieczniejsze martwe ciągi, siady, wyciskania, nie wyglądać jak flaming z wypiętym brzuchem, czyli z pogłębioną lordozą. Brzuch to jak fundament pod budynek. Możesz mieć ładne ściany, czyli łapy i klata, ale jak nie ma stabilnej bazy, to wszystko się sypie. A jak trenować brzuch? To bardzo proste. Minimum jedno, a najlepiej dwa ćwiczenia na trening, trzy do sześciu serii na trening, czyli tak sześć osiemnaście serii tygodniowo, bo brzuch można trenować nawet trzy razy w tygodniu, bo on się bardzo szybko regeneruje, więc jak zrobisz trzy razy sześć, to masz osiemnaście. Mieszaj hipertrofię z funkcjonalnością. Polecane ćwiczenia, które tu rekomenduję. Od razu będę mówił tak, zaznaczał, że to niektóre są hipertrofia, niektóre funkcjonalność, ale generalnie jak każde z tych ćwiczeń zrobisz do upadku albo blisko upadku, to te mięśnie będą rosły. Ale mamy pierwsze ćwiczenie allachy, na przykład na lince z góry albo na maszynie. I to są głównie właśnie, to jest ćwiczenie głównie pod prosty brzucha, pod górę tego brzucha. Następnie mamy A B Wheel, to jest takie ćwiczenie koncentryczno, ekscentryczno, izometryczne. Bardzo fajne ćwiczenie, ale bardzo trudne. Tutaj polecam wymaksować technikę, zanim to zaczniesz robić, bo to jest serio trudne ćwiczenie. Kolejne ćwiczenie to jest izometryczne, bardziej funkcjonalne hollow body hold. Następnie mamy dead buga, to już jest mocno funkcjonalne ćwiczenie, ale jest bardzo ważne dla zdrowia bioder i pleców. Następnie mamy reverse crunch, czyli to jest takie odwrotne brzuszki na ławce ze skosem ujemnym, takiej ławeczce do dołu, może być też płaska, jeżeli jest za trudno. No i to jest generalnie ćwiczenie, które się opiera na tą drugą funkcję brzucha, czyli przysłowiowe podwijanie miednicy. I to jest na dolny region tego brzucha. Kolejne ćwiczenie to będą wznosy nóg i to jest trudniejsza wersja reverse cruncha, więc jeżeli dawno nie trenowałeś, to polecam sobie wrzucić reverse crunch i później dopiero te wznosy nóg, bo większość ludzi te wznosy nóg robi źle, bo przy wznosach nóg nogi powinny w zasadzie być praktycznie nieruchome i zgięte cały czas i ty powinieneś z brzucha jakby zarzucać. Ciężko mi to opisać bez filmiku, ale generalnie powinieneś ściągnąć z brzucha, a nogi powinny być cały czas praktycznie w miejscu. I kolejne ćwiczenie to jest klasyk, ale dla osób, które mają większą masę ciała, to będzie idealne na start, czyli deska po prostu, zwykła deska i też deski bokiem będą jak najbardziej ok. I tutaj taka ważna uwaga, bo powinieneś traktować brzuch jak biceps. Ma się rozwijać i ma Ci służyć na co dzień, a nie tylko dobrze wyglądać. Tym bardziej im starszy jesteś. A jeżeli chcesz wiedzieć, jak trenować mądrze po czterdziestce i nie zajechać się i nie zrobić sobie krzywdy i kontuzji nie nabyć, to koniecznie wbijaj na ten film. A w kolejnym punkcie pogadamy o tym, czy sześciopak równa się zdrowie. Bo widzisz gościa z idealnym brzuchem i sobie myślisz, ale on musi być zdrowy. A ja ci powiem, niekoniecznie. Bo można mieć sześciopak i zerowe libido, rozwaloną gospodarkę hormonalną, mgłę mózgową, brak siły i nerwy na wierzchu. Dlaczego? Bo zbyt niski poziom tkanki tłuszczowej albo zbyt długa redukcja może być po prostu zbyt destrukcyjna dla większości mężczyzn. Spada testosteron, spada jakość snu, regeneracja leży, energii zero, rozdrażnienie rośnie, psycha siada i tutaj wchodzi moja historia, bo ja od stycznia tego roku, w styczniu ważyłem sto kilogramów. Teraz ważę osiemdziesiąt pięć kilogramów. Około niecałe sześć miesięcy zrzuciłem piętnaście kilogramów. I zjechałem tak z dwadzieścia osiem, myślę, procent tłuszczu do trzynastu procent tłuszczu. Zmierzyłem to fałdomierzem, żeby nie było. I co się stało podczas tego? Libido, kurde, spadło do zera. Skupienie w ciągu dnia również straciło mocno. Psychika zawężona, sztywna, wycofana i generalnie psycha zaczęła siadać. I ja na przykład wiedziałem, po co to robię, ale czy ty też musisz? Bo możesz mieć czteropak i zdrowie, albo dwupak, czyli żeby te dwie kostki u góry były tylko widoczne, albo sześciopak i rozpad, więc to twój wybór. Chociaż i tak z większości rozmów z facetami to mało w ogóle, który z facetów trzydzieści lat, czterdzieści lat chce mieć sześciopak. Większość po prostu chce wyglądać jak facet, nie? Ale to taka dygresja. A w następnym punkcie pokażę Ci, dlaczego powiedzenie, że brzuch robi się w kuchni, jest prawdziwe, ale tylko częściowo. I dam Ci gotowy system czterech elementów, bez których żaden brzuch się nie pokaże, więc lecimy. I kolejny punkt, kolejna prawda, czyli brzuch robi się w kuchni. To prawda, ale nie pełna, bo brzuch robi się też na siłowni, na spacerze, na spacerze, w łóżku podczas snu i w głowie, kiedy trzymasz się planu. Bo brzuch to efekt systemu, nie jednego triku. A ten system wygląda tak. Deficyt kaloryczny, trening siłowy, NEAT, czyli codzienny ruch, żeby zwiększyć spalanie bez cardio, sen i regeneracja, żeby hormony nie torpedowały efektów. Sama dieta bez ruchu? Spoko, możesz schudnąć, ale będzie to wolne i będziesz flakiem, bo stracisz mięśnie. Trening bez diety? To tu już w ogóle efekty mogą być losowe. Ciężko w ogóle wróżyć z tego. Brak snu i stres? Kortyzol niszczy wszystko. Bo to działa wtedy, gdy działa wszystko. Dlatego system jest taki ważny. A jeżeli chcesz ogarnąć ten ostatni element układanki, czyli brak snu i stres, to koniecznie obejrzyj ten film tutaj. A jeżeli sam nie wiesz, jak to wszystko połączyć, dietę z treningiem, z regeneracją i z planem dopasowanym do ciebie, to zajrzyj do mojego programu Redukcja Pro. To nie jest kolejna dieta, to nie jest kolejny Excel, tylko to jest system.
I w tym systemie pomagam facetom po trzydziestce rzucić od sześciu do dwunastu kilogramów w osiemdziesiąt osiem dni bez głodowania i bez cardio. Więc jeżeli to jest, jeżeli czujesz, że to jest coś dla Ciebie, to umów rozmowę z linku poniżej. Dołącz do gości, którzy ogarniają brzuch z głową.